Witam bardzo serdecznie na kanale Uporządkowana i zapraszam do oglądania drugiej części motywacyjnego sprzątania letniej kuchni. Jeśli ktoś nie oglądał części pierwszej, to oczywiście zapraszam do nadrobienia <laughs> zaległości. W tej chwili tutaj, jak widzicie, zajmuję się drugą częścią kuchni, czyli tą a la małą kotłownią. Jest bardzo dużo niepotrzebnych rzeczy, także po kolei wszystko przeglądam, odkładam to, co trzeba do wyrzucenia, to oczywiście idzie do wyrzucenia, to, co do przeniesienia, to staram się od razu to zrobić. Jak widzicie, tutaj już tego mebla nie ma. Niestety nie mogłam tego nagrać, ponieważ no, nie byłam sama <laughs> przy wynoszeniu, więc mebel został tymczasowo wyniesiony na strych i zastanowimy się, co z tym dalej. To krzesło, które widzieliście, również było połamane. Okazało się, że raczej nie da się go naprawić, więc wyjeżdża do rupieciarni. I tutaj również zniknęły drzwi, zostały przeniesione do garażu i również nie mogłam tego Wam pokazać. Odkurzaczem ręcznym pozbywam się tych największych pajęczyn, ponieważ za tymi drzwiami było naprawdę, naprawdę sporo tego. Ściągam zasłonki i firanki oczywiście do prania, jak również ta narzuta. Tutaj każdy parasol sprawdzam, czy wszystko jest w porządku. Jeśli był zepsuty, to oczywiście do wyrzucenia. I odkurzaczem tutaj nie będzie wszystko pokazane. Całą kuchnię razem z synem odkurzyliśmy z pajęczyn, bo wbrew pozorom gdzieś tam po kątach czy między rurami dość sporo ich było.
Tutaj syn pomaga już w zwinięciu dywanów, on je wytrzepał, jak również wszystkie rury, które zwłaszcza były te wyżej, przetarł, ze względu na to, że jest dość wysoki, jemu dużo łatwiej było to zrobić. A ja tutaj już zajmowałam się doczyszczaniem hydrotermy, jak również tego takiego ala pieca na ogrzewanie nasze miejskie. Tu, gdzie nie mogłam sobie poradzić, do pomocy wzięłam sobie tą taką magiczną gąbkę czarną, która ma jakby taki delikatny papier ścierny. I powiem Wam, że uwielbiam tą gąbkę. W tym momencie jest teraz dla mnie naprawdę numerem 1. Zwłaszcza po sprzątaniu tej kuchni zobaczyłam, jak wiele może mieć zastosowań i tak naprawdę troszkę nawet tak sobie pomyślałam, że szkoda, że wcześniej nie wpadłam na niektóre pomysły. Ale tak jak Wam mówiłam chyba przy sprzątaniu łazienki rodziców, z nią trzeba naprawdę uważać, ponieważ trzeba sprawdzić na jakiejś małej powierzchni, żeby nie zarysować sobie różnych rzeczy. No akurat u mnie jest to szczęście, że o dziwo mam jakoś dość wytrzymałe te rzeczy na moje różne doświadczenia i na szczęście nic się z nimi nie dzieje. Oczywiście również też wszystkie meble z góry zostały wymyte, położone nowe gazety i czyściłam to płynem uniwersalnym, magiczną gąbką, a potem przecierałam na sucho. Wszystkie przepisy na płyny, które tutaj zostaną użyte, będą w opisie. Przetarłam również fronty i tak samo użyłam płynu uniwersalnego, magicznej gąbki, a na koniec jeszcze przetarłam płynem do mycia okien, aby nie było żadnych smug.
Teraz zajęłam się blatami, powiedzmy. Te niektóre rzeczy, jak na przykład ten dzbaneczek, wzięłam do zmywarki. Powiem Wam, że właśnie ta magiczna gąbka, ta czarna, rewelacyjnie w środku doczyściła mi ten taki pojemnik na kawę. I tutaj również, aby przeczyścić czajnik wewnątrz, dolałam trochę octu do wody i to wszystko zagotowałam. I ta woda potem sobie tak z 15-20 minut może jeszcze w tym czajniku poleżeć. Dzięki temu, jeśli się to wykonuje regularnie, nie ma kamienia w dzbanku. Tu już czyszczę płytki i wiecie co, <laughs> stwierdziłam, że skoro mam tutaj płyn, którym będę myła piekarnik, to już wyszłam z założenia, że będzie się nadawał do wszystkiego i szczerze powiedziawszy nie chciało mi się <laughs> chodzić po inne płyny, tylko już po prostu używałam tych, co mam. I tutaj również ta magiczna gąbka czarna. Ostrożnie, naprawdę, jeżeli chodzi o fugi, bo jak widzicie, tutaj zaczął mi barwnik troszkę tak jakby wychodzić, więc no, trzeba sprawdzać tę gąbkę, niekoniecznie będzie nadawała się do wszystkiego. I najpierw te płytki właśnie przemyłam tym płynem do czyszczenia piekarnika, a potem płynem do okien. I wiecie co, nie mogłam po prostu odkręcić tego na ręczniki papierowe. Nie wiem nawet, jak ściągnąć te ręczniki, przyznam się szczerze, bo nie używałam tego nigdy, a nie jest takim samym sposobem ściągane jak u mnie na górze w kuchni, więc troszkę dziwnie to wygląda, no ale musiałam sobie jakoś tam dookoła poradzić, aby wyczyścić.
I tutaj powiem Wam, że podczas pracy wpadłam na pomysł, jak zwiększyć powierzchnię tego miejsca kawowego rodziców i stwierdziłam, że ten przedłużacz bardzo mi tam nie odpowiada. I przykleiłam go taśmą montażową do boku mebla i dzięki temu, uwierzcie mi, naprawdę dużo, dużo praktyczniejszy ten blat się zrobił i jakoś tak dużo fajniej przynajmniej dla mnie wygląda. I tutaj stwierdziłam, że skoro udało mi się ukryć jeden przedłużacz, to dlaczego nie iść za ciosem i nie zrobić tego samego z drugim, który leży na komodzie i wygląda chyba jeszcze gorzej niż tamten. I tutaj ja wiem, zdaję sobie sprawę z tego, że można wyciąć ładne kółko jakąś tam wyżynarką, ale u mnie to jest tak, myśl i należy ją wykonać, a że nie miałam wtedy kogo poprosić o pomoc, <laughs> więc robiłam to nożykiem. Proszę miejcie na uwagę, że to jest cały czas piwnica. <laughs> W każdym bądź razie wyszło jak wyszło, nie jest najgorzej. Przedłużacz działa, rodzice są zadowoleni, ponieważ już to widzieli i powiem Wam, że to naprawdę praktyczna rzecz, ponieważ w tym momencie nie trzeba wyjmować tych urządzeń, a też nie stoją gdzieś na wierzchu i no po prostu też czasami, wiecie, takie urządzenia no nie są jakimś tam najpiękniejszym obrazem na blatach. A skoro miałam taką możliwość, to dlaczego nie? No i zajęłam się lodówką, czyli w pierwszej kolejności wszystko powyjmowałam i te drzwi mnie strasznie irytowały, bo się ciągle mi zamykały. To chyba też przez to, że ta lodówka, wiecie, jest tak w samym rogu i te drzwi się chyba po prostu nie mogą otworzyć tak do końca. I tu miałam problem z tymi półkami, jednej tej z góry nie udało mi się wyciągnąć i niestety musiałam ją właśnie tak umyć. A lodówkę myłam mieszanką wody i octu i można sobie do tego dodać kilka kropel olejku z drzewa herbacianego, który jest antybakteryjny i również dezynfekujący. Także, no i na pewno trochę zminimalizuje zapach octu, jeśli ktoś szczególnie nie lubi.
I tutaj wszystkie uszczelki czyściłam szczoteczką do zębów. Jeśli macie jakieś uporczywe plamy na nich, użyjcie pasty do zębów i naprawdę powiem Wam, bardzo, bardzo fajnie to działa. Wszystkie rzeczy z lodówki umyłam wodą z płynem do mycia naczyń. I co mi się właśnie w tej lodówce podoba, że wszystkie te takie listewki bardzo łatwo schodzą i super tą szybę można idealnie tak naprawdę domyć. I gdy już wszystko wymyte, wysuszone, to z powrotem takie te nakładki antypoślizgowe, jak ja to mówię, nakładam na szafki, na te półki, a tam, gdzie mają być warzywa, układam ręczniki papierowe. Już tutaj nie będę Wam wszystkiego pokazywała, jak wkładam do lodówki, bo trochę to się mija z celem. I teraz zabieram się za piekarnik i kuchenkę. No tak wygląda. Także możecie sami ocenić, że trochę średnio. <laughs> Te wszystkie blachy, jak również te kratki z kuchenki namoczyłam w proszku do prania i one się moczyły, powiem Wam, w sumie całą noc. A tutaj wnętrze spryskałam płynem do piekarnika i tak jak powiedziałam Wam wcześniej, w opisie będą te przepisy. I w międzyczasie, gdy chciałam po prostu, żeby ten płyn te kilkanaście minut przynajmniej był w tym piekarniku, zanim zacznę go szorować, zajęłam się szufladą. W miejscach, gdzie nie mogłam sobie czegoś doczyścić, użyłam czyścika, czy tam powiem Wam, że już słyszałam, że to się chyba w każdym rejonie Polski jakoś inaczej nazywa. W każdym razie pamiętajcie o tym, aby to był ten właśnie do teflonu, który nie rysuje.
I tutaj Wam jeszcze powiem, że fajnie jest piekarnik włączyć dosłownie na 50-60 stopni, żeby ten płyn jeszcze trochę ogrzać i wtedy mam wrażenie, że on jest jeszcze skuteczniejszy. I tu jestem nawet trochę zdziwiona, ponieważ zdecydowanie na przykład lepiej taki czyścik działał, czy nawet folia aluminiowa zwinięta w kulkę, niż na przykład ta czarna gąbka z tym takim papierem ściernym, o której mówiłam Wam wcześniej. Nie wiem, od czego to zależy. Niby nie, ta gąbka tutaj nie rysowała powierzchni, a mimo wszystko nie była tak skuteczna jak na przykład gdzie indziej. Potem przetarłam wszystko na sucho, aby też sprawdzić, czy się wszystko doczyściło. Uszczelkę również szczoteczką do zębów wyczyściłam i na koniec chciałam, aby nie było żadnych smug i przetarłam wnętrze płynem do mycia okien. I powiem Wam, jestem pod wrażeniem, bo naprawdę moim zdaniem piekarnik wyszedł naprawdę super. I tu drażniło mnie, że w środku szyba jest taka jakby za mgłą, a że bardzo łatwo się te drzwiczki rozkręca, to od razu oczywiście to zrobiłam. Wystarczyło dwie śrubki odkręcić. I tutaj, nie wiem, czy to zauważyliście, ale chciałam Wam pokazać taką rolkę. To nie są ręczniki papierowe, to są takie jakby ściereczki. I dajcie mi znać w komentarzach, czy ktoś z Was tego używał, bo ja przyznam się szczerze, że słyszałam dobre opinie na ich temat, a nie jestem do końca zadowolona, bo mam wrażenie, że nie są takie, nie pochłaniają dobrze wilgoci i nawet jak coś ścieram, to mam takie poczucie, że to po prostu rozmazuję, a nie ściągam tej wilgoci. Jeśli się spotkaliście z czymś takim, to dajcie mi znać w komentarzu, do czego Wy na przykład Wy używacie i czy jesteście z nich zadowoleni. I teraz wzięłam się za kuchenkę i również spryskałam ją płynem właśnie do piekarnika. Najpierw próbowałam używać magicznej gąbki, nie do końca tej białej. Nie do końca byłam zadowolona. Potem używałam tego czyścika. Również nie byłam <laughs> zadowolona. I tutaj akurat ta czarna magiczna gąbka W sumie, kurczę, muszę nawet sprawdzić, jak to się tak naprawdę nazywa. Czy to jest nadal magiczna gąbka? Chyba tak. I tutaj rewelacyjnie się sprawdziła. Wszystkie takie jakieś przypalenia, takie te czarne, ciemne kropki. To, co nie chciało zejść z piekarnika, tutaj schodziło naprawdę idealnie. I teraz zobaczcie, ile nazbierało się tego brudu w tych takich łączeniach palników z tą płytą. Jest po prostu tego ogrom, a nie ukrywam, że nie robiłam tego naprawdę bardzo, bardzo, bardzo dawno. I tutaj pomogłam sobie szczoteczką do zębów i też bardzo fajnie dała sobie radę. Prawie tak samo, powiem Wam szczerze, jak ten patyczek na szaszłyki. Bo akurat nie miałam żadnych <laughs> wykałaczek pod ręką, a nie chciało mi się, szczerze powiedziawszy, iść na górę. I na koniec, aby nie było żadnych smug, przemyłam wszystko płynem do okien. I tak wygląda kuchenka po i powiem Wam, ja jestem zachwycona. Na koniec jeszcze zabrałam się za drzwiczki i za te pokrętła. I te pokrętła namoczyłam w wodzie z płynem do mycia naczyń. I moi drodzy, zbliżamy się już do końca drugiej części. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał, że przynajmniej niektórych zmotywowałam. I postaram się trzecią część wrzucić w piątek, aczkolwiek nie obiecuję, <laughs> ponieważ przyznam się, że z tym filmikiem naprawdę dość dużo jest pracy, bo no naprawdę mam ogrom tych nagrań, bo bardzo dużo czasu spędziłam w tej kuchni, więc siłą rzeczy mam z czego montować.
I tu jeszcze Wam powiem, że tą kuchenkę na koniec przetarłam odrobiną oliwy w sprayu, żeby nadać jej połysk. I na sam koniec oczywiście wszystko powkładałam do środka, a do tej szuflady pod włożyłam foremki na mufiny. Także bardzo serdecznie Was zapraszam na kolejną część. Mam nadzieję, że się Wam podobało i oczywiście jeśli możecie, zostawiajcie kciuki w górę. Trzymajcie się, pa pa!